Halo, tu Ciapa. W tym filmie chciałbym podsumować rok 2023 na moim kanale, doliczając do tego początki kanału, opisując pokrótce filmy wrzucone w tym czasie i nie tylko. Zapraszam. Tak więc zacznijmy chronologicznie od początku. Swój kanał założyłem 6 listopada 2022 roku, a pierwszy film wrzuciłem 13 listopada. Pierwszym filmem na kanale jest moje entry do kolaba z gry w ciemno autorstwa AnalogNoise'a.
Oszukałeś mnie! Gdzie są moje pieniądze? Słyszysz? Oddawaj mi moje pieniądze!
20 listopada wystartowała moja autorska seria komediowa inspirowana wieloma przeróbkami na YouTube. Kiepskie Show, które naliczyło sobie już 12 odcinków.
Widzisz? Bed destroyed.
Z racji tego, że razem z ekipą AN Discord robiliśmy tego samego dnia transmisję na ANHD, postanowiłem zrobić relację o kulisach powstawania takiej telegry oraz AN News. Relacja ta ujrzała światło dzienne dopiero 23 listopada, zaledwie 3 dni po transmisji ANHD.
Nastąpił, ale okno zostało zamknięte. Tutaj do nas. Chyba mój klon do mnie zadzwonił, halo?
Dekoder marki telewizji Puls.
Chyba mój klon do mnie zadzwonił, halo?
27 listopada wleciał drugi odcinek Kiepskiego Show, który jest do tej pory najpopularniejszy ze wszystkich. Wynika to najpewniej z parodii projektu Analog Horror pod nazwą Radom-43 w dość prześmiewczy sposób, choćby edytując pliki źródłowe i projekt poradnika pracownika chociażby.
A oto pierdolenie Marcina Pierdopały o produkcjach Random 34.
Naszym celem telewizji Radom 34 jest polerowanie furasom. Los mi sprzyja, buzuje adrenalinę.
Moje początki opierały się głównie na eksperymentowaniu z kontentem, jaki chcę tworzyć na tym kanale. Tutaj macie moje zalążki filmów związanych z informatyką. 2 grudnia 2022 roku ukazała się czteroodcinkowa seria z komputera HP Compaq dc7700, realizowana bez komentarza głosowego, tylko z obecnymi odgłosami komputera i jego peryferiów. Inspirację zaczerpnąłem od użytkownika Kaji,
Który przetwarza i przesyła informacje do pozostałych elementów. W większości przypadków obudowa zawiera również stację CD lub DVD, co umożliwia instalowanie oprogramowania.
Kilka filmów później, 27 grudnia, pojawił się jedyny do tej pory filler w postaci utworu z gry Hugo Tropikalna Wyspa 2 z minigierki Jockey. Pierwotnie miałem powrzucać tego więcej, ale nie miałem na to chęci. W opisie nadmieniłem, że w przyszłości ukaże się poradnik, jak zdekompilować i skompilować pliki res w folderze z grą, ale tego drugiego do tej pory jeszcze nie rozpracowałem.
Kolejne kilka filmów później, bo aż 25 marca 2023 roku, wrzuciłem kolejny filler pod postacią imitacji wczesnego gameplayu z klasycznego Minecrafta w wersji 0.3.0 wraz z The Polish Talesem. Nie da się stąd wyskoczyć! Nie da się stąd wyskoczyć! Czy spróbuj, spróbuj, spróbuj! Nie da się stąd wyskoczyć! O nie! Lawa nas goni! Istnieje również druga część filmu na kanale Talesa. Proszę bardzo, oto fragment.
Znajdziesz mnie?
Cześć.
O nie! O nie!
W kwietniu 2023 roku otrzymałem mój obecny komputer, więc postanowiłem, że zestawię go z moim poprzednim Lenovo, do którego wrócimy zaraz, pod kątem wydajności w benchmarkach i podzespołów. No i oto kolejne eksperymentowanie z różnymi formatami na kanale. 13 kwietnia pojawia się materiał o graniu na Craftplayu, który nagrałem razem z The Polish Talesem, Dizwezem i Grutopią, z wykorzystaniem perspektywy od Weza.
Stój, ty niegodny obywatel Rzeczpospolitej Ludowej.
Nie! Ty. Żółty, żółty. O!
No i szybko, szybko minęło, bro.
Szybko. Szybko minęło.
Dobra, no to następny. Kiedyś wrócę do tego formatu, chociażby w formie fillerów na kanale. 3 maja pojawia się pierwsza seria z gameplayów z serii gier Hugo Tropikalna Wyspa, licząca sobie aż 6 odcinków. No tu akurat mi nie zarejestrowało poprzednio i spadłem.
Ej, obudź się, bo znowu mnie rozpłaszczy.
Kilka filmów potem ukazuje się kolejny eksperyment z formatem na kanale, jakim są odcinki o laptopach i komputerach, w których prezentuję, jak dobrze mogą sobie radzić z danymi programami czy też grami. Pierwszy pod młot 19 czerwca 2023 roku poszedł Acer TravelMate 2490. W 3D Marku 2001 mamy wynik 2195 punktów. Kurde, uwielbiam to, że co trochę wyłączają mi prąd na osiedlu i nie mam jak tego filmu nagrać. Ale dobra, chociaż sobie zainstalowałem niektóre programy. Niedługo potem na serwerze AN Discord zorganizowano event AN Tournament. Postanowiłem powtórzyć to, co z ANHD. Format związany z relacją, ale pod postacią gameplayu. Dzień po dniu od 1 lipca do 4 lipca wrzucałem filmiki z AN Tournament 1, który udało mi się fartem zwyciężyć.
Nie, teraz ciapciong spierdala.
Starz zboża jest przy tym silo, jest przy silo.
Wracam go. Naprawdę, Wes, naprawdę.
Wes, ty jesteś ślepy.
21 lipca pojawił się pierwszy filmik z mojego poprzedniego komputera, Lenovo Idea Center 320 ISH. W przyszłości spróbuję coś jeszcze z nim zrobić, lecz muszę pierw zgrać teletekst z zalegających taśm obok mojego biurka. Co jest, kurde? 1,3 GB RAMu w idlu? No teraz już 1,5 GB, ale ludzie kochani, no tylko tyle? Dzień później wrzuciłem filler. Chyba nie trzeba tłumaczyć, co to jest.
Po przerwie od 24 sierpnia do 30 sierpnia ukazywała się druga seria z gameplayów. Tym razem była to pierwsza część Kangurka Kao w 7 odcinkach. Pierwotnie chciałem nagrać jeszcze pozostałe dwie części OG Kangurka oraz reboot, lecz odpuściłem sobie już ten pomysł. Co już tutaj postawię checkpointa, bo mam loa strasznego. Więc jak zginę, będą jaja. Dokładnie. Punkty zaczepienia w tej grze. A, dobra. 17 listopada wrzuciłem pierwszy filmik z Samsungiem R530 i od tego momentu mój kanał zaczął wzrastać w statystykach w zastraszającym tempie, oczywiście pozytywnie. Demo gry Next Car Game, która potem okazała się być dzisiejszym Wreckfestem z 2018 roku, uruchomiło się bez większych problemów, no może poza tymi gigantycznymi ścinkami w okienkowym 1024 na 768 na najmniejszych detalach bez botów na mapie. Przedział od 5 do 9 FPS-ów, średnio 7 klatek. A tak poza tym to podczas grania i testowania tej gry, no to dobiłem 77 stopni na rdzeniu. 24 listopada odbył się koncert dwóch zespołów, Dev Night oraz Popiór, niedaleko mnie. Jako że byłem tam na miejscu, to postanowiłem jako pierwszy wrzucić do internetu zapis obu koncertów. Sam pamiętam, nieźle podpity zmontowałem oba koncerty i o 3 w nocy wrzuciłem je do YouTube. Ech, największą satysfakcję mam z tego, że sam zespół Dev Night udostępniło mój zapis na Facebooku. Jeju, gęba cieszyła mi się niemiłosiernie. Ostatni odcinek pierwszego sezonu Kiepskiego Show wrzuciłem 12 grudnia 2023 roku. Kiedy odsapną nam głowy i nabierzemy pomysłów, to wrócimy do tej serii. Tak więc wyczekujcie.
Co to za animacja, co to za jakiś...
O,
My first render in Blender.
Ja chwalę się wam. Jaki ładny render.
Widać, że to animację robiła Telewizja Polska w Unreal Engine.
Jak się fajnie przesunęło?
Ale perfidny rotate.
Ale gówno.
A teraz najbardziej niespodziewane według mnie osiągnięcie. Potężne wybicie się trzeciego filmu o Acerze. Dziękuję z góry wszystkim, którzy postanowili wesprzeć mój kanał w postaci subskrypcji, bo to naprawdę motywuje do nagrywania kolejnych filmików. No i dotarliśmy do 31 grudnia 2023 roku, czyli dnia uploadu tegoż filmu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierali mnie w tworzeniu treści na tym kanale i nie tylko. Również podziękowania ślę do tych, którzy postanowili wesprzeć mnie subskrypcją na kanale. Uwierzcie mi, to naprawdę motywuje do tworzenia treści, które my lubimy wszyscy. W 2024 roku również poeksperymentuję z różnymi formatami, no i oczywiście przygotuję na zaś filmy do zmontowania na start w 2024 roku. A mam już trochę pomysłów do zrealizowania, tak więc no trochę tego będzie. I tym akcentem kończymy ten filmik podsumowujący. Naprawdę jeszcze raz wielkie dzięki za to, że jesteście i widzimy się niebawem w następnym filmie albo na karcie społeczności.
Trzymajcie się i shit!